Dziś przywitamy się z dwoma słoniowymi towarzyszami, którzy pojawiają się w naszym życiu po traumie i których już poznaliśmy. Jeden goni nas, bo chce coś zrozumieć. Drugi siedzi na naszym ramieniu i szepcze nam do ucha, zmieniając naszą rzeczywistość. Obaj są częścią nas, ale dlaczego czujemy się, jakby byli zagrożeniem? I jak przestać przed nimi uciekać? Odcinek piąty. Wiecznie głodny słoń i ten, który zmienia rzeczywistość. Czyli jak odbudować poczucie bezpieczeństwa po traumie. Witaj w kolejnym odcinku podcastu Porozmawiajmy o słoniu. Nazywam się Magda i zapraszam Cię na dalszą część wspólnej podróży przez świat psychiki, traumy i procesu zdrowienia. W poprzednim odcinku staliśmy razem na skrzyżowaniu, miejscu, gdzie wydarzył się wypadek. Przeżyliśmy, ale nawet jeśli zagrożenie już minęło, nasze ciało i umysł nadal zachowują się tak, jakby miało się wydarzyć coś strasznego. Wiecznie głodny słoń, czyli flashbacki i koszmary. Wyobraź sobie, że nadal jesteś na tym skrzyżowaniu, już po wypadku. Oddychasz. Próbujesz iść dalej. Ale nagle pojawia się głodny słoń. Zaczyna cię gonić. Twoja reakcja? Ucieczka. Czujesz, że ten słoń zagraża ci życiu, ale on nie chce cię skrzywdzić. On biegnie za tobą, bo czuje, że masz coś, czego on potrzebuje. Jakbyś miał, miała ukryte w kieszeni ciasteczka. To metafora twojego mózgu, próbującego przetworzyć to, co się wydarzyło. To właśnie są flashbacki, natrętne wspomnienia, koszmary, napięcie w ciele. Często reagujemy na nie jak na zagrożenie. Uciekamy, unikamy, odwracamy uwagę. Ale głodny słoń będzie wracał. Nie dlatego, że jest zagrożeniem, tylko dlatego, że chce nam pomóc.
Co by się stało, gdybyśmy się na chwilę zatrzymali i powiedzieli: widzę cię, wiem, że próbujesz mi coś pokazać. Słoń na ramieniu, czyli jak trauma zmienia naszą rzeczywistość. Wiecznie głodny słoń to nie jedyny słoń, przed którym uciekamy. Jest jeszcze jeden. Mniejszy, cichszy. Siedzi na naszym ramieniu i szepcze nam do ucha. Mówi rzeczy w stylu: nie jesteś tu bezpieczna, bezpieczny. Nie możesz nikomu ufać. Świat jest niebezpieczny. Jeśli choć na chwilę się rozluźnisz, to coś złego się wydarzy. To właśnie słoń szeptacz, czy jak ja go nazywam, słoń zmieniający rzeczywistość. Symbol przekonań, które tworzą się po traumie. Zmienia on nasz sposób widzenia świata. Gdy ktoś nie odpisuje na nasze wiadomości, pojawia się myśl: na pewno mnie ignoruje. Gdy ktoś podnosi głos, zaraz mnie skrzywdzi. Chwila spokoju. Na bank to jest cisza przed burzą, zaraz coś się wydarzy. Ten słoń nie chce nas skrzywdzić. On próbuje nas ochronić. Ale jego sposób ochrony sprawia, że cały świat zaczyna wyglądać jak niebezpieczne miejsce. A więc kluczowe pytanie brzmi, gdy te myśli się pojawią. Czy to jest prawda? Czy to trauma mówi przez niego? Jak przestać uciekać i zacząć odbudowywać poczucie bezpieczeństwa? Nie chodzi o to, by pozbyć się słoni. Chodzi o to, by nauczyć się z nimi żyć. Krok pierwszy. Zauważ, kiedy pojawia się wiecznie głodny słoń. Gdy czujesz flashback lub silną reakcję, nie uciekaj. Powiedz sobie, to moje ciało przypomina mi coś ważnego. Jestem teraz bezpieczny, bezpieczna. Weź kilka świadomych oddechów i poczuj swoje stopy na ziemi. Policz przedmioty w pokoju. Krok drugi. Kwestionuj słonia szeptacza. Zamiast automatycznie wierzyć jego słowom, zapytaj, czy to fakt, czy stary schemat. Zmień nie mogę nikomu ufać na dziś jestem w innym miejscu niż wtedy. Zrobię mały krok do przodu.
Krok trzeci. Zakotwicz się w teraźniejszości. Poczuj swoje ciało. Stopy, dłonie, oddech. To sposób, by pokazać naszemu ciału i systemowi nerwowemu, że nie jesteśmy na skrzyżowaniu, że jesteśmy bezpieczni. Proces zdrowienia po traumie to nie walka ze słoniami. To rozpoznanie, że są częścią naszej podróży. Głodny słoń chce przetworzyć to, co się wydarzyło, zrozumieć. Słoń na ramieniu pragnie nas ochronić, choć często się myli. Nie musisz ich uciszać. Możemy im powiedzieć: widzę was. Jestem tutaj. Już nie muszę uciekać. Zauważenie ich to pierwszy i bardzo ważny krok do zdrowienia. Ale tutaj bardzo ważna uwaga. Przetwarzanie wspomnień traumatycznych powinno odbywać się w bezpiecznej relacji terapeutycznej. Robienie tego samemu może być zbyt trudne, a nawet retraumatyzujące. Jeśli te tematy są Ci bliskie, nie jesteś sam, nie jesteś sama. Warto szukać profesjonalnej pomocy. Dziękuję, że jesteś ze mną w tej podróży. Daj znać w komentarzu, co chciałbyś, chciałabyś usłyszeć w kolejnych odcinkach. Możesz też napisać do mnie na socialach albo odwiedzić naszą stronę Brighter Life E U. Do usłyszenia w kolejnym odcinku i pamiętaj, nawet gdy słonie wydają się zbyt duże, nie jesteś w tym sam, sama. Zadbaj o siebie i innych i do usłyszenia już za tydzień.